Nie wolno w czasie zaczepu szarpać kijem bezpośrednio przez kołowrotek, nie trzymając w ręku plecionki, dlatego że wycina się Wam ten element. Tu jest, jak widać, spłaszczone, a ta głowica hamulca ma w środku takie wypustki, które blokują Wam hamulec i ta wtedy się nie obraca. Jeżeli yy, szarpiemy, to dochodzi do ruchu obrotowego szpuli i te krawędzie tutaj, gdzie jest to spłaszczenie, wycinają te wypustki, które są tutaj w tej głowicy. No i wtedy jest po ptakach. Szpula się będzie Wam obracać, mimo że hamulec dokręcicie na maksa. I takie są później skutki. A naprawa tego wcale nie jest taka prosta, ponieważ to jest stop cynku z aluminium i ani tego nie przygnieciecie, żeby to się kurczę trzymało, żeby chodziło w ten sposób i nie obracało się, ani po prostu nic tu nie wkręcicie, bo jest za cienkie. No, jest to kłopotliwe. Dlatego jak są zaczepy, najpierw chwycie, chwytamy za plecionkę i dopiero wtedy możemy potrząsać kijem, żeby wytrzepać przynętę z zaczepu. Przez kołowrotek tego nigdy nie róbmy.